Gandzia. Gandzia.
Waldziu, jak jest? Jak jest?
Frekwencja dopisuje.
Jest super.
Już jedzie. Już do lasu. Witam kolegów na dzisiejszym polowaniu, witam koleżanki, witam zaproszonych gości, witam łowisko, witam las. Witam pana Piotra, Grzesia, kolegów podkładaczy, pieskami, stażystów. Koledzy, jeżeli chodzi o warunki bezpieczeństwa, yy, Wiadomo, mamy jeszcze liście, mogą być grzybiarze na lesie, także bardzo proszę ostrożnie z oddawaniem strzałów, jesteśmy pewni, wtedy strzelamy. Jeżeli nie, coś się rusza, nie strzelamy, bo w każdej chwili może być grzybiarz za krzaka, także to, żeby nie było jakichś tam niespodzianek niepotrzebnych. Pierwszy miot bierzemy, panie Piotrze, zatrzymuje się pan pięćdziesiąt metrów przed skrętem na bagno, czyli jedziemy na sam koniec lasu. Bierzemy od starej gajówki, Tomaszek będzie rozprowadzał, jest współprowadzącym polowanie.
Od trzech lat nie było ślubowania w naszym kole, więc teraz są, poprosimy młod, młod, młodzież w sumie. Piotra Adamczyk.
Jeżeli, jeżeli są opiekunowie, a takowi są, czyli Tomaszek, Andrzejek, no ja też, dwoje dzieciaków, no, tak, koło dwóch będę.
Tam ustań, tam ustań koło Igora, to będę miał was bliżej.
I godność polskiego myśliwego. Darz Bór.
Jeszcze tam jest dopisek na końcu.
Darz Bór. Na chwałę polskiego łowiectwa do grona myśliwych cię przyjmuję, bądź prawym myśliwym i niech ci bór darzy. Jest tak jak po kolei się przybędzie. Tu macie przykazania myśliwego. Warto to znać na pamięć.
Czy dłuższy miot pozostanie niedopasowany usunięcie.
Kiedy wejdziesz do lasu, nie rób zbytnio hałasu. Miej już taką naturę, noś lufy wciąż w górę. Gdy zwierzę biegnie w stronę sąsiada, strzelać co do nie wypada. Gdy naganka dochodzi, strzelać w miot się nie godzi. Nie schodź ze stanowiska do końca miotu, by nie było kłopotu. A gdy miot odrobiony, wyjmij zaraz patrony. Kto tych przykazań nie ma w głowie, ten wśród myśliwych fuszerem się zowie. Darz Bór.
Dobrze, dobrze koledzy, gratulujemy. Proszę wstać.
Chodźcie, to pół
Koledzy, chcę jeszcze przypomnieć, że po zakończonym miocie nikt nie
Owiat kamerował?
Nie, śmiało tam się chodź. Wszystko się może zdarzyć.
Idziemy tam.
Schodzicie, co będą ostatni babka, będzie przedostatnia. To Marcina zabierze, bo Marcin ma siedemnaście. Schodzicie tak, żeby nie ma widzów.
Darz Bór, witajcie. Cześć. Pierwsza zbiorówka w tym roku. Polowanie hubertowskie. No, już na linii, po rozprowadzeniu. Dzisiaj miałem ślubowanie. Trochę to się odwlekło w czasie. Oczywiście zapomniałem zdjąć czapki. Szkoda gadać, ale dobra. Jesteśmy już na stanowisku. Ładujemy. Ładujemy karabin. Noxar dwa i pół do dwudziestu. Nie zdążyłem założyć biegówki, bo wczoraj szacowaliśmy tą wielką szkodę w kukurydzy na obwodzie moim na dwieście, dwieście sześćdziesiąt trzy. Po prostu nie miałem już na to czasu ani chęci jechać na strzelnicę. Na kolejne polowanie może mi się uda. Polujemy na siedemnastu. Na razie jest jeszcze cicho, nic się nie dzieje, tak więc chwilę porozmawiać. Las dość gęsty. Ja nie mam szczęścia na zbiorówkach, jeszcze nigdy nic mi się nie udało strzelić na zbiorówce żadnej. Ale zbiorówka to zbiorówka. Nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć. A może dzisiaj święty Hubert przyprowadzi coś pod lufę. Założę rękawiczki, bo jest zimno. Ja nie lubię takiej pogody. Ogólnie nie lubię tego stania na tej linii, ale czasem trzeba. No dobra. To co? Czekamy, aż coś może przyjdzie. Hej. Słuchajcie, psy grają. Może coś przyjdzie. Co tam, Gandziak? Szukaj. Szukaj, Szukaj. Powoli już słychać nagankę. Psy cały czas grają, ale nic nie przychodzi na razie. Nic. Czekamy do końca. Psy grają, już słychać nagankę, ale nie widać na razie nic. Widziałem tylko jedną sarnę, ale miot się jeszcze nie skończył jeszcze. Poczekajmy jeszcze chwilę. Może święty Hubert coś przyprowadzi. No i co? <clears throat> Naganka wyszła. Koniec pędzenia. O, właśnie sygnał. Właśnie sygnał, że rozładowujemy karabin. No co, słychać było trzy strzały. Ciekawe, tu gdzieś po lewej mojej stronie kolega strzelał. Spore puknięcie, podejrzewam, że to Robert. Zaraz zobaczymy. Hej. No i tak jak mówiłem, były dwa strzały. Kolega strzelał do lisa. Wyłączę już tą kamerkę. Kolega strzela do lisa, lis leży, czyli już mamy coś na pokocie. No co, zbieramy się, idziemy. Przygotowujemy się do drugiego, do drugiego miotu. Zaraz koledzy wrócą. Pójdziemy razem na miejsce zbiórki po pierwszym pędzeniu. Ale psy cały czas, psy cały czas grają. Nie wiem, nie wiem co się dzieje. No dobra. Czekamy, idziemy dalej. Hej.
O, ładnie pociągnąłeś. Z Hargila. Tak?
No i dobra. Już na stanowisku. Drugie pędzenie, drugi miot. Naganka właśnie startuje, bo jestem na zatropiu. Na końcu jest taki numerek. Stoję przy takim wąwozie, nie wiem czy będzie go widać. Ale tam jest duża skarpa na dół, aż do Wisły.
I jak w razie będą się cofały dziki, to będą chciały przez ten właśnie parowy przejść, iść tam do góry, może się uda. Może święty Hubert też przyprowadzi. A może po prostu postoimy kolejne pół godziny czterdzieści minut. Domaryźniemy i, <clears throat> i pójdziemy coś zjeść. No pewnie na bigosik. Dzisiaj jest przygotowany. A o trzynastej będzie dzik pieczony w całości. O, naganka właśnie wystartowała. No co? Pozostaje nam tylko nic innego jak poczekać na rozwój sytuacji. A i to jest <clears throat> pierwsze nagrywanie nową kamerą. Pozdrawiam Kamila. Mam nadzieję, że trochę to poprawi jakość tych moich filmików. Tyle. No co, czekamy. No i co? Drugi miot też bez strzału. Znaczy też bez strzału. Wracam, a że jestem na samym końcu, to dojdę ostatni. Może mi trochę tego bigosu zostawią. I mam nadzieję, że się nie zgubię. No, a więc tak raczej święty Hubert nie darzy. Może ten trzeci miot będzie, będzie y, obfitował w dzikiego. Ale no co? No nie zawsze jest tak, że się coś strzela, nawet na zbiorówkach. Tym bardziej, że ten las jest tak dosyć mocno uczęszczany przez, przez zwykłych ludzi, którzy sobie spacerują, biegają z psami i tak dalej, jeżdżą rowerami. I tak to wyszło. No dobra. Wracam szybciutko, piękną alejką klonową. Pachnie pięknie lasem. I to chyba o to w tym chodzi. Nie o te strzelanie. Dobra, śmigam szybko, żeby mi tego bigosu zostawili trochę. Hej.
W stanowisku już. Ostatnie pędzenie. No i dobra, już na stanowisku. Ostatnie pędzenie. No tak to wygląda. Jak wygląda. Mocno taka drągowina, przecinka. Raczej dzika to ja tu nie zobaczę. Ale za to chłopaki tam na flankach. Fajne miejsca, pobuchtowane świeżo. Może im święty Hubert podarzy. A może jakiś łoś. Zobaczymy za chwileczkę, czy coś się tutaj pojawi. Załadujemy. Karabin zabezpieczona. Po prostu czekamy. Okay.
Nie ma tam, Radzio, nic? Tutaj leży mój. Tam się szamotało, nie? Jeden wyskoczył. Jo. Ale tu szła jedna i trzy takie małe były. Proszę? Tak. Małego, małego to mój. Mój, mój. To na tego, na twojego szczeka. Tak? <laughs> I powiem wam, że niestety skierowałem kamerę, ale jest łuska, dziczek leży. Pierwszy dzik na zbiorówce. Mam nadzieję, że kamerka sportowa coś nagrała. Może coś będzie widać, tak więc okej. No nic, czekamy do końca miotu. Koledzy z boków też strzelali. Tam na pewno dzik leży. Tutaj sprawdzimy za chwilę jeszcze kolegi Roberta. No nic. Dobra. Idę po swojego dzika. Jest maluszek. O, tak pokażę. Trochę dużo farby, trochę go ściągnę stąd. Taki bąbelek.
Tutaj część. Pierwszy dzik ze zbiorówki. Malutki garmażeryjny. No, teraz czekamy. One się, wiesz, rozbiegły jak strzeliłeś strasznie. Bo ten, one się rozbiegły, bo to strzela, była jedna większy dzik, jeden malutki i kilka małych. I te małe poszły z tym dużym tu, a ten mały tu się zakręcił w tych krzakach i wyskoczył.
O proszę, influencer strzelił tu, kurde. Nagrane? Kurwa, patrz jak to oparta, no.
Ale tym, GoPro, nie? Bo tą kamerę przestawiłem, Robert strzelał, nie? Akurat Roberta strzał i za chwilę przyszły, tu już kamery nie przestawiłem, tylko tą, mam nadzieję, że nagrałem tą z tego, z głowy, nie?
Gratuluję.
Dziękuję bardzo. Znaczy zero siedem.
Ale ci klapnął tu miejscu, czy go przy...
No, tu mi klapnął chwilę. One tu przyszły pod same, pod same nogi. Była locha i dwa takie małe gluty, nie?
Czyli tam, tam mógł ten Odyn zostać.
I drugiego, drugi leży tam, nie?
O Michała.
U Michała, no.
No dobrze.
Nie. I po imprezie. Widać? Widać.
Wleczone. Mam.
Tak, na bazie. A to nie było, że czterech niesie, reszta śpiewa? A to jest jeden. Laser! No, coś tam się udało. Robert Szałkowski. Gratulacje, mam nadzieję, że uwieczniłeś to. Coś tam się udało.
Koledzy, zapraszam kolegę Roberta. Gratuluję kolego pięknego strzału, niech nie boi się o ciebie wolności. Wicekrólem polowania został kolega Piotr. Piotrze, zapraszam. Jest to jego pierwszy dzik, który pozyskał Na polowaniu. Drugim wice został kolega Michałek Kowalski. Królem Podlasia, czyli hodowca nasz, został kolega Robert. Zapraszam. Koledzy, jeszcze raz chciałem podziękować za, za ten, no myślę, że udane polowanie. Kolega Piotr pozyskał pierwszego dzika, zapraszam. Kolego, zapraszam.
Tak, ale wiesz, w porównaniu do tego, no to tamten się wydawał od wieku.
Który jest twój dzik?
A tamtego też można było.
Ostatni? Dobra, klęknij.
Wątróbą.
Tak klap, klap, wątróbką.
Zgodnie ze staropolskim zwyczajem znak krzyża farbo ci znaczę. Na chwałę polskiego łowiectwa bądź prawym myśliwym. Niech ci Bór i święty Hubert darzy. Gratuluję kolego. Dobrze. Koledzy, że jest to nasze pierwsze polowanie y, hubertowskie. Y, Chciałbym, żebyśmy y, uczcili chwilą ciszy kolegów, którzy odeszli do krainy wiecznych łowów. Także bardzo proszę czapki zdjąć, chwileczkę zadumy, wspomnień.
Znaczy odznaczyła naszego kolegę, yy, pana Rysia. Panie Rysiu, może być ten dolar?
Bronek? Nie, jak się łupia, to nawet. A kto? Trzy, kto?
Ile Zaleszku.
Ale kto jeszcze?
Brązowym medalem za zasługi w łowiectwie.
Kowalski Tadeusz. No właśnie, no bo nie mieliśmy jeszcze polowania, a tamtej pory.
Gratuluję. Przepraszam, na sam koniec, ale udało się.
Jaki koniec, ja tu jeszcze ożywam.
Przepraszam, bo pan mistrza przyjeżdża, przepraszam. Dobrze, dobrze, przepraszam bardzo.
Pluwa zakonserwowana, jedna i druga, jedna w odpoczynku, a druga się jeździ.
Dla kolegi łowczego.
Przypniesz, nie przypniesz.
Gratuluję kolegom.
Pod ołtarzem.
Naprawdę.
Wiem, że to złośliwe, zaraz mnie ukuje specjalnie.
Ragnar! To ma apteczkę. Ragnar Lodbrok.
Koledzy, jeszcze raz dziękuję za zdyscyplinowanie. Zapraszam na... Czy jeszcze są jakieś numery?
Numerki po kolei.
O, oj, panie Andrzeju. Spali.
Ale kaban. Coś pięknego. No i dobra. Tak jak widzicie, wszystkiego stało się zadość. No teraz idę ukroić sobie kawałek dzika. Zjem. No i chwilę pobiesiadujemy. I koniec tego polowania. Dzięki Wam, że oglądaliście. I do zobaczenia kolejnym razem. Darz Bór.